Siema, tu LegoFER. W dzisiejszym filmie pogadamy sobie trochę o nowych antagonistach, czyli Zakazanej Piątce, a ja już was zapraszam do oglądania filmiku. Zakazana Piątka to pięć postaci, o których dowiadujemy się dopiero teraz, czyli w drugim sezonie Powstania Smoków. Są to bardzo starzy wojownicy, którzy zostali zamknięci w jakimś odrębnym wymiarze czy coś i czekali od dawien dawna, by ktoś ich przywrócił do normalnych krain, tak jak na przykład Ninjago. O Zakazanej Piątce każdy mówi jako o potędze. Potrafi wszyscy Shatter Spin, czyli takie ulepszone zakazane Spinjitzu i mają duży potencjał w przejęciu władzy nad całym Ninjago. Ale zaskakujące jest to, że raz po prostu przykleił jednemu z zakazanej piątki jakiś coś, co może razić go prądem i teoretycznie może nim kontrolować. To sugeruje nam, że Raz ma już rozpracowany plan na nich, bo wie, że mogą się zbuntować i pokonać Raza i przejąć władzę nad całym światem. Ogólnie to uważam, że końcowo sezon trzeci Powstania Smoków będzie właśnie opierał się o to, jak zakazana piątka wyjdzie już całkowicie z tego równoległego świata, jakiegoś portalu i będzie chciała pokonać Raza i przejmie władzę nad całym Ninjago i ona będzie rozkładać karty i ona pokona ich, jakby i na tym będzie się opierał cały trzeci sezon Ninjago. Ciekawe mnie tylko, czy na Shatter Spin Zakazanej Piątki będzie działać nowa technika tego powstającego smoka Rising Dragon, czy to jest może jakiś potężniejszy Shatter Spin niż te, co robił Cinder. To jest dla mnie dalej interesujące, więc macie, jak macie jakieś pomysły albo coś wiecie, to sekcja komentarzy jest dla was. A to tyle na dziś i o naszej całej Zakazanej Piątce. Na więcej informacji musimy czekać aż do kolejnych odcinków. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Strzelcie suba i lajka. Ja już się będę z wami żegnał. Cześć i czołem, cześć, mono, puch, pach i pół.